Znajdujemy się na przejeździe kolejowym w Mikołowie na ulicy Myśliwskiej. Zacznijmy od prezentacji. Kategoria C, wyposażona w aparaturę typu COP 63A, trzy sygnalizatory SDPK 300 albo SDPK. Do tego trzy krzyże Świętego Andrzeja, trzy takie, mamy trzy sygnalizatory. Przewody sieci trakcyjnej na wysokości 5,60 metra. Tak, przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 140, a tak dokładniej na 16 kilometrze i na 423 metrze tej oto linii kolejowej. Tam mamy szlak na Łaziska Górne, a tam mamy szlak na Orzesze. Podejdziemy sobie jeszcze do szafy COP 63A, aby pokazać Wam to tego unikatowego EHLS10, który się tu schował. Nie ma go na sygnalizatorze nigdzie, tylko jest na szafie. Typ EHLS10, proszę. Trzy sygnalizatory i światła migające podwójnie i na koniec, na wyłączenie jeszcze raz miga jedno światełko. Więc żegnam Was z tej prezentacji i cześć. Tak, jeszcze na szybko otoczenie przejazdu Wam pokażę. Takie ładne nawet. Tam jest zakręt na Łaziska Górne, tam na Orzesze. No i koniec.